Baczność! Stój!
Lewo, zwrot.
Chodź! Stój!
Lewo, zwrot.
Stój. Do nogi. Lewo. Stój. Chodź. Lewo. Zwrot.
Dalej, prawo, prawo.
Prawo.
Dobre miejsce sobie ludzie, żeby posmajtać. No, no. To powinno być cięższe.
Podobno na pasku telewizyjnym było o 14. Znaczy prezydent Na
Nie. Dobry też, tak jest. Ale żeby nie gadali, że się kłócili, tak jest.
Szanowni Państwo, za chwilkę rozpoczniemy uroczystość upamiętniającą rocznicę zakończenia II wojny światowej. Rozpoczniemy ją od odegrania hymnu państwowego Rzeczypospolitej Polskiej, Mazurka Dąbrowskiego. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na tej symbolicznej uroczystości. Witam przybyłych gości, witam władze rządowe i samorządowe, prezydenta Olsztyna, pana Piotra Grzymowicza. Witam panią Halinę Ciunel, wiceprzewodniczącą Rady Miasta Olsztyna, pana Zbigniewa Szczypińskiego, członka zarządu powiatu olsztyńskiego. Witam przedstawiciela duchowieństwa, proboszcza parafii pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski i świętych Archaniołów Michała, Rafała i Gabriela, księdza proboszcza Zbigniewa Czerniaka. Witam przedstawicieli organizacji kombatanckich, przedstawicieli Okręgu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, przedstawicieli Zarządu Okręgowego Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych. Witam prezesa Zarządu Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, pułkownika Romualda Jóźwiaka. Witam prezesa Stowarzyszenia Oficerów 15. Warmińsko-Mazurskiej Dywizji imienia Króla Władysława Jagiełły, pułkownika Jana Wiśniewskiego. Witam przedstawicieli służb mundurowych Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego, przedstawicieli Komendy Wojewódzkiej i Miejskiej Policji. Witam nadinspektora Józefa Gdańskiego.
Witam także przedstawicieli Komendy Wojewódzkiej Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej. Witam pozostałych przedstawicieli służb mundurowych, wojska, policji, Straży Pożarnej, Straży Miejskiej, a także przybyłych na tę uroczystość kierowników spółek i instytucji miasta, a także samych mieszkańców Olsztyna. Szczególnie ciepło kłaniam się w stronę pocztów sztandarowych, służb, organizacji kombatanckich, a także olsztyńskich szkół. Drodzy Państwo, przedstawiciele organizacji kombatanckich. Dzisiaj mija rocznica zakończenia II wojny światowej, najstraszniejszej w skutkach w dziejach ludzkości wojny, do której doprowadził nacjonalizm i chęć panowania nad światem przez hitlerowskie Niemcy. Na tym cmentarzu złożono ciała żołnierzy z części pól bitewnych naszego województwa, poległych w walce z Niemcami. W zdecydowanej większości pochowani tutaj zostali żołnierze radzieccy, ale także polscy i francuscy. My spotykamy się tutaj każdego roku, aby przypomnieć kolejnym pokoleniom o straszliwych skutkach wojny, a także wystąpić z apelem o uczynienie wszystkiego, co możliwe, by problemy pomiędzy narodami rozwiązywane były na drodze dialogu, bez przemocy zbrojnej. O zabranie głosu poproszę prezydenta Olsztyna, pana Piotra Grzymowicza.
Mieszkańcy Olsztyna, droga młodzieży. Dzisiaj, 8 maja, spotykamy się na cmentarzu wojskowym, chociaż jest to dzień radości, dzień zwycięstwa, dzień zakończenia II wojny światowej. To nie jest przypadek, że spotykamy się w tym miejscu. Spotykamy się tutaj w dowód pamięci o największym dramacie wojennym, jaki dotknął Europę. Ta wojna zabrała miliony ofiar i na długie lata zmieniła świat w sensie geopolitycznym. Konsekwencje tych zmian obserwujemy także dzisiaj. Obserwujemy z niepokojem, patrząc na to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Druga wojna światowa po raz kolejny postawiła przed narodami pytania o moralne prawo do zabijania w imię ideologicznych racji. Dla naszego narodu była to wojna wyjątkowo wyniszczająca. Stoimy tu, na tym cmentarzu, także po to, żeby pamiętać, iż w jej trakcie zginęło blisko 6 milionów Polaków. Najwięcej spośród wszystkich krajów nią dotkniętych.
Straty te stanowiły ponad 16% populacji naszego narodu. Wojna dotknęła też państwo polskie w sensie materialnym. W gruzach legło wiele miast, w tym niemal doszczętnie została zniszczona lewobrzeżna część stolicy kraju, Warszawy. Dla nas, Polaków, ta wojna zaczęła się najwcześniej i trwała najdłużej. Począwszy od kampanii wrześniowej 1939 roku, polscy żołnierze dawali dowody wielkiego męstwa i wyjątkowej odwagi. Po raz kolejny potwierdziło się zdanie, że Polskę można zniewolić, ale Polaków nie można pokonać. Walczyliśmy na wszystkich frontach tej wojny. Wszędzie tam przelewała się polska krew, a nasz bojowy szlak znaczyły wojenne krzyże. W bitwie nad Bzurą, w bitwie w rejonie Wizny, określanej mianem polskich Termopil, we Francji, pod niebem Londynu, pod Tobrukiem, Arnhem, Monte Cassino, na polach Lenino czy podczas oblężenia Berlina. Wszędzie tam, nie szczędząc krwi, na pierwszej linii frontu byli polscy żołnierze. Jednocześnie w kraju udało nam się zorganizować największą armię podziemną, zdolną do prowadzenia skutecznych działań wojennych, kilkusettysięczną Armię Krajową. Jej dokonania stanowią najlepszą lekcję polskiego patriotyzmu. Koniec wojny witaliśmy w Berlinie, gdzie na kolumnie zwycięstwa zawisła polska, biało-czerwona flaga. Niestety, triumf ten okupiliśmy ograniczeniem suwerenności na długie lata, trafiając do radzieckiej strefy wpływu. Szanowni zebrani, każda wojna jest bolesną lekcją. Ta wojna, druga wojna światowa, nauczyła nas, że nie ma dobrych wojen. Nauczyła nas jednej, niekwestionowanej prawdy. Nigdy więcej wojny. Mówię to tutaj w obliczu tych często bezimiennych mogił żołnierzy II wojny światowej, oddając im hołd, chyląc głowę przed ich największą ofiarą. Cześć ich pamięci.
Dziękuję, panie prezydencie. Drodzy państwo, jeśli ktoś chciałby zabrać głos w tej uroczystej chwili, zapraszam. O modlitwę w intencji żołnierzy poległych w II wojnie światowej poproszę proboszcza parafii pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski i Świętych Archaniołów Michała, Rafała i Gabriela, księdza proboszcza Zbigniewa Czerniaka.
Módlmy się za wszystkich zmarłych, których groby znajdują się na tym cmentarzu lub gdziekolwiek na świecie, a zwłaszcza za wszystkich poległych i ofiary ostatnich wojen. Panie Jezu, który umarłeś na krzyżu, aby przywrócić wszystkim utracone życie, zmiłuj się nad nimi. Zmiłuj się nad nimi. Chryste, który przyjdziesz sądzić i nagradzać żywych i umarłych, zmiłuj się nad nimi. Zmiłuj się nad nimi. Panie, który przygotowałeś swoim wiernym mieszkanie w niebie, zmiłuj się nad nimi. Zmiłuj się nad nimi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Za chwilę odbędzie się ceremonia złożenia wieńców i zapalenia zniczy przed pomnikiem Wieczna Chwała Poległym Bohaterom kombatanckich Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych, Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, następnie delegację Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego, Komendy Wojewódzkiej Policji, Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej, a następnie delegacje pozostałych służb mundurowych oraz instytucji, jak również mieszkańców miasta.
Lewą zwrot.
Teraz zostanie odegrany sygnał Śpij kolego. Szanowni Państwo, na tym kończymy uroczystość obchodów upamiętniających rocznicę zakończenia II wojny światowej. Bardzo dziękuję Państwu za przybycie.
Prawo, marsz. Prawo, zwrot. Za mną, marsz. Za mną, marsz.
Yes, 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 yes.
Zielone lata, synku, zielone lata. Pokoju trąbka grała nam tra-ta-ta-ta. Zielony mundur, zielony czołg, zielony step, od pleśni często zielony chleb. Zielonych liści płaszczem ukryte mogiły, dla lat zielonych często trud ponad siły. W zielonym lesie ktoś musiał stać na czatach, tak wyglądały moje zielone lata.